Uwagi! Szkolne! Witam was w tej nowej serii na kanale, której absolutnie nigdy nie było. Dzisiaj zobaczycie coś, czego nie widzieliście nigdy wcześniej. Wcale nie siedemdziesiąt razy już chyba. <laughs> Wiecie, o co chodzi. Lecimy. Piotrek proponuje nauczycielowi pięć złotych za piątkę z matematyki. A wiecie, co nauczyciel matematyki mu na to powiedział? <laughs> Nie licz na to! O Boże, jakie ja mam zryte poczucie humoru. Patryk w czasie lekcji szczeka. Hehe, fan Murańskiego. <laughs> Co? Kto to powiedział?
Ty wiesz, że przegiąłeś, nie? Ty wiesz.
Maja na lekcji urządziła sobie salon kosmetyczny. Piłowała Emilii paznokcie. Więc wtedy nauczyciel stanął przed Mają i zapytał: hej mała, jesteś może ołówkiem? Bo chyba cię zaraz kurwa utemperuję. Hej mała, <laughs> jesteś może z rodziny królewskiej? Bo po lekcjach wypolerujesz mi berło. Jezus, nie! Zuzia na lekcji muzyki zaśmiecała śmietnik. Przepraszam bardzo, jak ja mam interpretować tę uwagę? Ja czasem mam wrażenie, że jak jesteście w szkole i macie takich przykładowych nauczycieli, to oni w głowie, no... No nie możecie za wiele od nich oczekiwać. Tomek na lekcji wącha korektor. Po wielu upomnieniach uczeń odkłada korektor i zaczyna wąchać klej. Meanwhile Tomek na następnej lekcji po dostaniu uwagi. I co mi teraz zrobisz, co? Co mi teraz zrobisz? Aaaa. Będę sobie teraz wąchał tyle korektorów, ile będę chciał. Szymon na lekcji włączył Google Tłumacz i wpisał mądre dziewczyny, odszukując tłumaczenia czeskiego chytre dziwki. <laughs> O nie! Czy to naprawdę jest takie tłumaczenie?
Chytré dívky.
<laughs> Nie wytrzymam! To naprawdę jest tłumaczenie mądrych dziewczyn. Poczekaj moment, tego jest więcej. Mam napad, mam pomysł. Następnym razem jadąc tramwajem muszę zrobić... Już wiem, jak rozwiązać problem. Odpady mieszane, śmieszny odpad. Gołąb dachowy obsraniec. Majtki damskie, dupowa przeszkoda. Ja pierdolę. Aniela, wiesz jak są po czesku majtki damskie? Dupowa przeszkoda. Co to kurwa jest? Jaki ten język jest zabawny.
Zając to był polny popierdalacz, coś takiego.
Co? Bez kitu, zając, polny popierdalacz. Och, ochroniarz, potencjalny poturbownik. Menel śmierdzący nagabywacz. Ja to bym z tego chętnie zrobił odcinek z czeskich tłumaczeń, ale, ale niech już uwagi będą uwagami, okej? Ale będąc przy tej uwadze, zatrzymajmy się na chwilę. Bo już w ten piątek zbliża się największe zakupowe święto, czyli Black Friday, na którym zaoszczędzić możecie ładne kilkaset złotych. Ale pomimo tych wszystkich niesamowitych zniżek, zaoszczędzić możecie jeszcze więcej, robiąc zakupy wraz z Letyshops. Działa to na tej zasadzie, że sklepy płacą Letyshops prowizję za każdy zakup na ich stronie, a Letyshops od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu procent tej prowizji przekazuję wam w postaci właśnie cashbacku za zakupy, który możecie wypłacić bezpośrednio na wasze konto bankowe, PayPala bądź bezpośrednio na pomoc Ukrainie. Z samym Leti współpracuje obecnie prawie trzy tysiące sklepów, w których często możecie znaleźć nawet kilkudziesięcioprocentowe cashbacki. Chcecie kupić na przykład karmę dla psa? Proszę bardzo, klikacie sobie Zooplus, przejdź do sklepu i w tym momencie wtyczka informuje, że cashback został aktywowany. I w tym momencie kupując na przykład dwanaście kilo karmy za trzysta dwadzieścia złotych, ponad sześćdziesiąt złotych może wrócić do was w formie właśnie cashbacku. A dlaczego wam o tym mówię? Bowiem wraz ze zbliżającym się Black Friday tak gigantycznych cashbacków na Letyshops będzie naprawdę cała, ale to cała masa. Osobiście udało mi się przez blisko dwa lata korzystania z serwisu zaoszczędzić nieco ponad tysiąc siedemset złotych. I wy też możecie. Link do Letyshops oczywiście zostawiam wam w opisie. Adam w czasie zajęć spożywa napój niewiadomego pochodzenia, po którym zachowuje się dziwnie. E, co? Benzyna ekstrakcyjna rozcieńczalnik? <coughs> Poczekaj, nalałem sobie tego do ryja. O fuj, o fuj. Karolina na informatyce, zamiast wykonywać zadanie, przegląda strony z jedzeniem. Zamknij się! Ile można tego słuchać? Dość! Kamil gra z Kacprem w Uno, a gdy kazałam im skończyć, pokazał mi kartę blokady. Śmiesznie by było, jakby nauczycielka teraz dała mu kartę reverse. Na co on, spoglądając w karty, dał kolejną kartę reverse! Po czym nauczycielka przestałaby się śmiać. Po prostu wyciągnęła nóż na tego gnoja. Po zwróceniu uwagi Ania odpowiada nauczycielowi. Już tak nie przeżywaj, bo majtek nie dopierzesz. Po czym nauczycielka przestałaby się śmiać. Po prostu wyciągnęła nóż na tego gnoja. Oskar przyszedł na lekcję, a kiedy dowiedział się, że jest kartkówka, wyszedł z klasy z komentarzem, że zostawił kuchenkę w mikrofalówce. Wyobrażacie sobie, że przychodzicie na lekcję i w trakcie dowiadujecie się o kartkówce. <laughs> Po czym mówicie...
Ja pierdolę. Ty, bo ja chyba dziecko w piekarniku zostawiłem i muszę iść.
Eee.
Tomek zdjął koledze buta i wrzucił go do pisuaru. To teraz wyobraźcie sobie, że kolega Tomka w odwecie zdjął pisuar i wrzucił go Tomkowi do plecaka. Wyobrażacie sobie ukraść pisuar ze szkoły i potem jeszcze zanieść go do lombardu? Dzień dobry, chce pan może kupić pisuar? Boże, jaka to by była abstrakcja. Na końcu lekcji Weronika wstaje i klaszcze brawo, krzycząc: zajebista lekcja, Milenka! <laughs> Brawo, Milenka, jeszcze nigdy tak dobrze nie podeszłaś do tematu. To było piękne, chcemy więcej takich lekcji. A ona zamiast to docenić, to się spultała i wlepiła wszystkim uwagę. Po prostu nauczyciel roku. Podczas lekcji fonetyki i tłumaczenia, skąd wydobywa się powietrze przy danych głoskach, Max pozwala sobie na komentarz. A co jeśli wyjdzie dupą? Boże, jakie to jest... Jak to mrozi. A to jest tak głupio zabawne jednocześnie. Max, nie wal takich tekstów. Ustawiasz reka na tapetę szkolnego komputera i wyświetla to na rzutniku. Szczerze?
Takie zachowanie to jest straszna amatorszczyzna. Powinieneś zrobić zrzut ekranu, schować wszystkie ikony, a potem ustawić to na tapetę. Takie coś zawsze działa, nie? Chociaż myśmy raz poszli o krok dalej. I zamiast zrobić zwykły zrzut ekranu, to schowaliśmy ten taki pasek Windowsa. I wtedy ustawiliśmy ten zrzut ekranu również obrócony o sto osiemdziesiąt stopni. I jak nauczycielka chciała ruszać myszką, to ona nie dość, że działała odwrotnie, to jeszcze niczego nie mogła kliknąć i nawet nie było paska systemowego. To jest wysoki poziom dla informatyków. Ale śmieszne jest jeszcze, jak bierzecie sobie własną bezprzewodową myszkę do szkoły, podpinacie to z tyłu kompa i randomowo nauczycielowi ruszacie myszką w trakcie lekcji. To jest dopiero zabawa, nie? Kłamie. To tyle? Serio? Wyobrażacie sobie, że sprawdzacie uwagi szkolne, tam po prostu kłamie. <laughs> Rozumiem jakby co się stało na podstawie tej jednej uwagi, ale może dodaj coś do tego. Aspiruję do miana najkrótszej uwagi szkolnej, jaka była kiedykolwiek. Serio, aż jestem pozytywnie zaskoczony. Wiktoria rzuciła piłką w nauczyciela W F u, bo chciała, aby ten stracił pamięć i zapomniał wpisać jej dwa za test sprawnościowy. <laughs> A co?
Oszukiwało się na testach sprawnościowych.
Weronika na lekcji W F u udawała, że rodzi, aby wymigać się od ćwiczenia. Meanwhile W F-ista po prostu chciał, żeby poroniła, żeby wymigać się od alimentów. Nie! Boże, czemu ja mam dzisiaj taki spoczony humor? Jeżeli nie widzieliście tego filmu, zobaczcie go, jest naprawdę spoko, mam wrażenie, że sporo osób go jeszcze nie widziało. I równocześnie pamiętajcie, żeby zaglądać do opisu, gdzie czeka na was Letyshops, z którym zaoszczędzić można naprawdę wiele pieniędzy. Cześć!